Hej, witamy Was w kolejnym odcinku. Tym razem porozmawiamy o filmie, który miałam przyjemność obejrzeć już drugi raz wczoraj. Natomiast będzie to film Apokawixa w reżyserii Ksawerego Żuławskiego. I ja ten film po raz pierwszy widziałam oczywiście w Gdyni na festiwalu filmowym. Może zacznę od tego, że ja w ogóle nie miałam w planach go oglądać, bo gdzieś tam od początku, jak patrzyłam na listę filmów, jakie są w Gdyni do zobaczenia, to jedyne, co mnie przyciągało do tego filmu, to tytuł, bo był taki jakiś, nie wiem, tak mi się podobał ten tytuł po prostu. Ale jak przeczytałam, że jest to polski film o zombie, to <laughs> pomyślałam, o nie, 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 to nie dla mnie, bo ja osobiście nie przepadam za horrorami ani strasznymi filmami. Zombie też raczej nie są mi bliskie, więc no nie lubię się bać oglądając filmy, więc uznałam, że to na pewno nie będzie film dla mnie. Więc totalnie sobie odpuściłam, nie miałam tego w planach. Natomiast moje koleżanki, z którymi byłam w Gdyni, poszły na ten film i były tak nim zachwycone po seansie, że ja mówię, no dobra, no to chyba jednak muszę zmienić swoje plany i się wybrać na ten film. No i się nie zawiodłam, bo była to naprawdę <laughs> dobra zabawa. I no to, co najważniejsze, trzeba zaznaczyć na wstępie, że jest to komedia horror bardziej niż jakieś tam inne określenia, które na przykład jak się wpisze w wyszukiwarkę, można znaleźć, że jest to fantastyka pomieszana z horrorem, ale jednak ten gatunek komedii jest tu najistotniejszy.
No tak, żeby się nie zawieść, jak pójdziecie do kina, bo my byliśmy na seansie wieczornym, mocno wieczornym, więc z nami na sali były jeszcze trzy inne pary. No i ta akurat, co była najbliżej nas, w zasadzie obok nas, zrezygnowała mniej więcej w połowie filmu, chociaż już od samego początku przymierzali się raczej do wyjścia. No czemu? No jakby nie spytaliśmy ich czemu, ale no zakładamy, że po prostu to było coś, czego po prostu nie tego się spodziewali od tego filmu. A jeśli podchodzicie do tego totalnie na luzie, nie podchodzicie do tego w sensie o kolejne polskie gówno, kolejny polski film, czyli musi być do dupy, tylko podchodzicie do tego na luzie i przyjmujecie te cringe'owe żarty, które też tam się pojawiają, no może nie często, ale jednak na takie można też trafić. To poza tym jest to naprawdę bardzo ciekawy film i naprawdę idzie się pośmiać nawet.
No to właśnie jeśli chodzi o ten humor, to trzeba zaznaczyć, że jest to film Ksawerego Żuławskiego. Ja widziałam z jego filmów na pewno Mowę Ptaków, nie wiem czy coś jeszcze, być może, ale na pewno Mowę Ptaków i no ja nawet nie do końca obejrzałam ten film, bo po prostu uznałam, że jest on na tyle specyficzny, że jakoś nie wchodzę w jego świat. I Dlatego też jak zobaczyłam nazwisko Żuławski, to miałam takie jeszcze większe wątpliwości, czy na pewno chcę na to iść. No bo ten reżyser jest naprawdę specyficzny. Dlatego też myślę, że nie jest to film dla każdego, bo raz, trzeba się liczyć z tym, że właśnie może być to specyficzne dla niektórych. Ten humor też może nie do każdego trafić. No i druga kwestia jest taka, że na przykład mojej mamie bym tego filmu nie poleciła, bo są osoby jeszcze bardziej wrażliwe na takie rzeczy niż ja. Ja naprawdę bardzo nie lubię, musicie mi zaufać na słowo, ja bardzo nie lubię strasznych rzeczy, nie lubię horrorów. No ale właśnie moja mama jest jeszcze poziom, albo nawet 10 poziomów wyżej ode mnie, więc po prostu nie dla każdego jest to film. Natomiast jest naprawdę bardzo zabawny w niektórych momentach.
No i o czym w ogóle jest ten film? Film jakby wyjęty z amerykańskich komedii 20 lat temu, czyli co wielka impreza, tak, balanga, młodzież po maturach szykuje sobie imprezkę, w tle jakieś tam zmiany klimatyczne, jakieś piguły, jakieś COVID, tak, COVID, skażenia jakieś biologiczne, więc wiemy, do czego może to zmierzać, tak.
COVID.
No ale zanim to jakby zombie się pojawia, to też trochę mija, poznajemy tych naszych głównych bohaterów, grupkę znajomych, ekipę, która idzie pomelanżować nad polskie morze i naprawdę dobrze się ogląda te postaci i tych aktorów, bo moim zdaniem naprawdę są to dobrze zagrane postaci.
Tak, to prawda. No niektóre tam powiedzmy mniej przypadną do gustu, niektóre bardziej, ale naprawdę jeśli chodzi o poziom aktorstwa, zwłaszcza że to podejrzewam, że w większości są debiuty albo jakieś takie dopiero pierwsze większe role, więc naprawdę to super wypadło i tak naturalnie, bo też trzeba wziąć pod uwagę, że to są ludzie no, w zbliżonym wieku do mnie i do Mikołaja, więc to też się czuje po prostu, jak się to ogląda, że my możemy się jakby jeszcze bardziej utożsamić, bo jesteśmy w podobnym wieku.
Tak, i jakby ten scenariusz wydaje mi się, że też jest dobrze napisany, bo tych takich żartów, można by je nazwać boomerskich, jest naprawdę mało i raczej jest to humor, którym faktycznie posługują się ci młodzi ludzie i też te przekleństwa są takie dosyć naturalne i widać, że nie na siłę, tylko jakby faktycznie jest to bardzo dobrze odwzorowane. Mamy tam kilka pobocznych wątków, mniej lub bardziej przypadających do gustu, aczkolwiek akcja jest zwarta i naprawdę ciężko się też nudzi w zasadzie na tym filmie, bo cały czas coś się dzieje, zanim oczywiście do tych zombie dochodzimy, no to są tam różne sytuacje, poznajemy tych bohaterów, każdego w zasadzie nieco bliżej i można się z kimś utożsamić, no ale oprócz bohaterów młodych mamy też bohaterów starych, tak zwanych wyjadaczy na polskiej scenie. Jest Tomasz Kot, tak, jest Cezary Pazura, jest Sebastian Fabijański.
Cezary Pazura.
No i przy Sebastianie Fabijańskim chyba możemy chwilę zostać, no bo ta rola tego Blitza, on gra tam Blitza, jest naprawdę spoko i jak ja nie przepadam za tym człowiekiem nie mówię tu o aktorze, tylko jako osobie, jako jakich wartości on prezentuje, to jakby nie przypada mi do gustu on, to tak naprawdę ta rola no jest mega, naprawdę on nam się w ogóle od czapy pojawia nagle, nie?
Tak, tak.
I ma taki głos taki, nie wiadomo czemu taki ma głos w ogóle. I tak sobie gada cały, cały film i jest taki odrealniony w ogóle od czapy. W ogóle tam jest mnóstwo abstrakcji, abstrakcyjnych żartów, abstrakcyjnych sytuacji, jest po prostu mnóstwo tam.
Tak.
I naprawdę czasami tak patrzyliśmy tylko na siebie. Ja patrzyłem na Julę, bo ona bardziej już znała ten film. Ja patrzyłem na nią i co tam się dzieje na tym ekranie, nie? To ma się takie wrażenie, naprawdę czasami aż szokuje.
Tak, dlatego właśnie, tak jak mówiłam, trzeba trochę mieć na uwadze, że to jest specyficzne, że to nie do każdego może trafić. No ale właśnie jeśli chodzi o postaci, to tutaj Sebastian Fabijański naprawdę wspiął się <laughs> na wyżyny tym razem i jest to jedna z jego ciekawszych ról moim zdaniem.
Tak, no i zobaczyć tych wyjadaczy polskiej sceny filmowej jako zombie to też jest ciekawe <laughs> przeżycie.
Tomasz Kot i Cezary Pazura jako zombie, naprawdę przynajmniej dlatego warto iść na ten film.
Tak, jak najbardziej. Ja wysnułem taką teorię po seansie, że jeśli byłby to film amerykańskiej produkcji, to byłby to naprawdę hit i ludzie waliliby drzwiami i oknami, ale ja tak sobie, jak szliśmy sobie na ten film, tak sobie myślałem, polskie zombie, to jak on będzie po polsku tam jakoś buczał? No mówię, nie, no niemożliwe. Przecież na początku to pierwsze zombie jak wyskoczyło, to normalnie nie mogłem ze śmiechu wytrzymać, nie? Jak oni tam mamrotali coś, no nie, no to było <laughs> mega.
<laughs>
No ale ten film też nie opiera się jakby na zombie, jakby to jest, okej, to jest motyw przewodni, tak, ale to nie jest The Walking Dead, że tam wyjaśniamy, czemu oni się zamieniają w zombie, czy można ich odratować, tak, czy oni są szybcy, czy reagują na ruch, czy na węch, czy na cokolwiek. Nie, to nie o to chodzi, czy oni są szybcy, czy jeden cię złapie, drugi cię nie. No to totalnie nie o to chodzi. Chodzi o sam fakt ten abstrakcyjny, tak?
Tak, no właśnie tutaj też myślę, że to jest ważny głos dla naszych czasów, żeby właśnie, no bo to jest przede wszystkim film o tym, żeby się trochę obudzić, że ta planeta nie zawsze będzie jakby przyjmować wszystko, co my jej robimy. No, że też jakby ta pandemia to nie są żarty zazwyczaj, że to jest naprawdę poważna sytuacja, więc to też jest taki trochę apel. No ale tak jak właśnie rozmawialiśmy o tych realiach jakby państwowych, że tak to ujmę, to faktycznie gdzieś tam myślę, że w Stanach czy gdzieś by się to lepiej przyjęło niż u nas w Polsce, bo
To jest taki stereotyp chyba polskiego filmu trochę, nie?
tak, bo jakby my mamy jako Polacy takie trochę podejście po tych wszystkich komediach romantycznych, które nie zawsze są trafione, a przeważnie nie są.
Ale ty wszystkie oglądasz i tak.
I tak wszystkie oglądam. No w każdym razie, no jakby Polacy nie są przekonani do polskiego kina za bardzo i gdzieś tam się raczej na polskie filmy niechętnie wybierają. No tak jak Mikołaj powiedział, myślę, że w Ameryce też by to miało większe wzięcie niż u nas.
No tak, ale moim zdaniem film jest naprawdę spoko i totalnie nie żałuję, że poszliśmy sobie go obejrzeć. Myślę, że ty drugi raz też nie żałujesz, że go obejrzałaś.
Nie, absolutnie nie żałuję. Super się bawiłam. Po raz kolejny. Te żarty naprawdę śmieszą za każdym <laughs> razem. Mimo że w sumie no, to nie był duży okres czasu, jaki minął od mojego pierwszego oglądania tego filmu, więc teoretycznie mogłabym się już za drugim razem trochę wynudzić, a mimo to <laughs> się śmiałam za każdym razem, jak były różne sceny takie właśnie z humorem zrobione, bo czasami to ja to na przykład muszę zaznaczyć, że czasami ten film jednak gubił ten humor i ja na przykład w niektórych momentach miałam takie ojej, zombie, ojej, robi się strasznie, no ale no to dlatego, że ja mam po prostu wysoki poziom wrażliwości na straszne rzeczy, ale no jak jest ten humor, to totalnie się nie czuję jakby,
Tak, no i ten jakby to zombie jak atakuje, to nie jest jakieś obrzydliwe tam.
no nie, raczej nie.
No nie odrywają tych kawałków skóry, nikt policzka nikomu nie wygryza. Te zombie to takie też tam trochę ich pozmieniali, tak w zasadzie estetycznie dosyć tam nie przesadzali z tym wszystkim. Więc jeśli nie jesteście zdecydowani, czy chcecie iść, no to my możemy Wam ten film polecić. Jest to naprawdę produkcja godna uwagi i godna polecenia. Myślę, że nie wyjdziecie w połowie seansu. Dajcie tej produkcji naprawdę szansę, a się nie zawiedziecie. Jeśli już oczywiście obejrzycie, no to wróćcie tutaj pod ten film i dajcie nam znać, jak Wam się podobało.
Koniecznie. No i jeśli chodzi o naszą taką ocenę, no to ja na przykład na Filmwebie oceniłam ten film na 8, bo po prostu jakoś, nie wiem, czuję do niego, no czuję, że to jest taki dobry, śmieszny film, który gdzieś tam mi zapadł przede wszystkim w pamięć, bo jak byłam na festiwalu, to naprawdę przez parę dobrych dni, a jak nie do końca festiwalu, codziennie o nim myślałam i jeszcze coś nowego mi przychodziło do głowy. Dlatego myślę, że oceniłam na Filmwebie na 8, no ale tak obiektywnie patrząc na wszystko jakby pod różnymi kątami, no to pewnie by to było jakieś 6-7.
No ja bym dał takie 6,5. Wydaje mi się, że to jest dobra ocena dla tej produkcji. No i jeśli będziecie się wybierać, to bardzo Was proszę, patrzcie na to przez pryzmat komedii. To nie jest horror, znaczy są elementy horroru, tak, ale nie patrzcie na to jako przez film o zombie, The Walking Dead albo World War Z, jest też taki film. Po prostu idźcie na komedię i dobrze się bawcie. I w zasadzie chyba tym możemy kończyć, nie?
Tak, zdecydowanie.
Także zapraszamy oczywiście na nasze socjalki.
<laughs> Tak, staramy się tym rozruszać, ale oczywiście im was więcej będzie, tym łatwiej nam będzie więcej postować i więcej tam ciekawych rzeczy robić.
Tak jest, także wejdźcie na Instagrama, wyświetli się teraz gdzieś tu ikonka, nie?
Nie, chyba bardziej tak między nami, na dole.
Tu?
No, tu gdzieś. <laughs>
Tu się, dawaj tu palca. O, tu się wyświetli. Możecie wbić na naszego Instagramka i będzie nam bardzo miło. No i co? Na dziś to wszystko. Oczywiście łapeczki w górkę, suby i komentarze.
Mhm. Nie żebyśmy się prosili jakoś bardzo, ale to nam trochę pomoże.
Pa, pa.
<laughs> Cześć!